Dobry. Do wspólnego czytania zaprosiła mnie pani kierownik Aneta Lipińska. Czytajmy jak najwięcej w tym trudnym czasie. A ja Państwu dzisiaj przeczytam fragment, ulubiony fragment mojej ulubionej książki Lwa Tołstoja. Będzie to Anna Karenina. Gdy Wroński w Petersburgu wysiadł z wagonu, czuł się po bolesnej, po bezsennej nocy rześki i wypoczęty, jak po zimnej kąpieli. Czekając na wyjście Anny, stanął koło swego wagonu. Jeszcze raz ją zobaczę, myślał, uśmiechając się mimowoli. Zobaczę jej chód, jej twarz, powie coś, obróci głowę, spojrzy, może się nawet uśmiechnie. Zanim ją wszakże zobaczył, dostrzegł jej męża, któremu naczelnik stacji z ugrzecznieniem torował drogę wśród tłumu. Ach tak, mąż! Teraz dopiero Wroński po raz pierwszy uświadomił sobie wyraźnie, że mąż jest postacią nieodłączną od Anny. Wiedział, że Anna ma męża, ale nie wierzył w jego istnienie i uwierzył w nie naprawdę dopiero, gdy go zobaczył, z głową i ramionami, z nogami w czarnych pantalonach, a zwłaszcza gdy zobaczył, jak ten mąż z pełnym poczuciem, że Anna jest własnością, spokojnie ujął jej dłoń. Ujrzawszy Karenina, jego cerę z Petersburska zdrową, jego surowo pewną siebie postać, jego okrągły kapelusz i z lekka przygarbione plecy, Wroński dopiero wtedy uwierzył w niego i doznał przykrego wrażenia, pokrewnego uczuciu, jakie ogarnia człowieka dręczonego pragnieniem, który dotarłszy wreszcie do źródła, znajduje tam psa, owca lub, owcę lub świnię, która wypiła i zmąciła wodę. Raził Wrońskiego zwłaszcza chód Karenina, który idąc porusza, poruszał nie tylko niezgrabnymi nogami, ale i całą miednicą. Wroński uważał, że tylko on jeden ma niewątpliwe prawo kochać Annę. Ona wszakże była wciąż ta sama i widok jej znowu wpłynął na niego ożywiająco, krzepiąc go i wzniecając szczęście w duszy. Polecił lokajowi Niemcowi, który przybiegł z wagonu drugiej klasy, by zabrał rzeczy i jechał, sam zaś poszedł do Anny. Widział pierwsze spotkanie męża z żoną i z przenikliwością zakochanego zauważył w jej zachowaniu ślad leciutkiego zakłopotania. Nie, ona go nie kocha i kochać nie może, zadecydował. Zbliżając się, zauważył z radością, że wyczuła jego obecność, obejrzała się bowiem i poznawszy go, znów zwróciła się do męża. Czy dobrze pani spała? Spytał i ukłonił się jednocześnie obojgu, pozostawiając do uznania Karenina.
Czy weźmie ten ukłon również do siebie i czy pozna go lub nie pozna, jak mu będzie dogadzało. Dziękuję panu, bardzo dobrze. Twarz Anny wydawała się zmrużona. W jej wyrazie nie znać było owej ży- żywości migocącej to w oczach, to w uśmiechu. Tylko w chwili, gdy na niego spojrzała, coś błysnęło go. Popatrzyła na męża, by się przekonać, czy się znają. Karenin patrzył na Wrońskiego z niechęcią i roztargnieniem. Nie bardzo go sobie przypominał. Spokój i dobre o, o sobie mniemanie Wrońskiego trafiły tu jak kosa na kamień, na chłodną pewność siebie Aleksego Aleksandrowicza. Hrabia Wroński, przedstawiła Anna. A, zdaje się, że się znamy, obojętnie rzekł Karenin, podając mu rękę. W tamtą stronę jechałaś z matką, a z powrotem z synem, rzekł dobitnie, darząc rozmówców każdym słowem jak rublem. Pan zapewne wraca z urlopu i nie czekając na odpowiedź zwrócił się do Anny swym żartobliwym tonem. Cóż, czy wiele łez wylano w Moskwie przy rozstaniu? Zwracając się w ten sposób do żony, Karenin dawał Wrońskiemu do zrozumienia, że pragnie pozostać z nią sam na sam. Przy czym spojrzawszy na niego, dotknął kapelusza. Mimo to Wroński zatrzymał Annę na chwilę, mówiąc: mam nadzieję, że będzie mi wolno złożyć państwu wizytę. Karenin popatrzył na niego znużonym wzrokiem. Bardzo nam będzie miło, odpowiedział chłodno. Przyjmujemy zawsze w poniedziałki. A pożegnawszy się na dobre Wrońskiego, rzekł do żony: jak dobrze się złożyło, że miałem właśnie pół godzinki czasu, żeby cię przywitać i dać ci dowód moich uczuć. Dodał tym samym żartobliwym tonem. Zanadto podkreślasz swą, swoją czułość, bym ja mogła bardzo cenić, bym ją mogła bardzo cenić. Odparła w tym samym tonie, przysłuchując się mimowoli odgłosom kroków Wrońskiego.